Dzień dobry, kochani, to znowu ja. Teraz moja... Ktoś próbuje <laughs> i zobaczymy, czy smakuje. Smakuje? Smakują kanapeczki?
Tak.
Proszę, zostawcie komentarze, czy podobają Wam się takie filmiki, czy nagrywać ich więcej, czy podobają Wam się shorty. Zapraszam na mój kanał Małpa Candy Sweet osiem siedem.
No.
Wyglądają tak. Prezentują się w ten sposób. O. Bye! Prosimy o lajkowanie i subskrybowanie naszego kanału. Niedługo będzie rodzinny to kanał. Także niedługo dodam zdjęcia, jak wyglądają w większym świetle te kanapeczki. A na razie do zobaczonka wkrótce. Bye!